Dzień dobry. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć kwestię przystawania trójkątów oraz ich podobieństwa, jak je rozróżniać i do czego one mogą być przydatne. I tak, jeżeli chodzi o przystawanie trójkątów, to tak naprawdę będą trzy metody rozpoznawania tego. Tutaj, co to jest przystawanie trójkątów przede wszystkim? Przystawanie trójkątów po-, polega na tym, że te trójkąty są dosłownie takie same. To znaczy, no ewentualnie mogę ten trójkąt obrócić, e, może on, mm, no po prostu pod innym kątem być. Na przykład jak tutaj mam betę, to ona będzie gdzieś tu u góry i będzie tak wisiał sobie w powietrzu. I tak, jeżeli chodzi o trójkąty, no to przystające e, są trzy cechy. Jest cecha trzech boków, jest cecha, gdzie wykorzystujemy dwa boki i jest cecha, gdzie wykorzystujemy jeden bok. To znaczy, e, jeżeli chodzi, może ja tutaj sobie ponumeruję. Jeżeli chodzi o przystawanie trójkątów, to łatwo je rozpoznać tym, że te trójkąty faktycznie wyglądają identycznie i w ogóle, żeby to określić, zobaczcie, musimy zawsze mieć przynajmniej jeden bok określony. To znaczy, w sytuacji bok, bok, bok po prostu to wygląda tak, że jest to, możemy stwierdzić za pomocą tej reguły, jeżeli po prostu odpowiadające sobie boki będą wszystkie takie same. Jest to metoda tak naprawdę najprostsza w swojej e, regule, no bo mm, to na pierwszy rzut oka widać, jak to jest po siedemnaście, po piętnaście, po dwanaście, jest wszystko ok. Piszemy bok, bok, bok i piszemy, że trójkąty są podobne. No i tak. E, bok, kąt, bok. Co tu się dzieje? Tutaj tak naprawdę te sytuacje mogą być trzy, to znaczy przykładowo niech A jeden będzie równe A dwa, mm, może takie podpunkciki dam. O. I wtedy C jeden będzie równe C dwa i ten kąt między nimi też musi być sobie równy.
Druga sytuacja, no niech będzie od A. A jeden jest równe A dwa, B jeden jest równe B dwa, no i wtedy gamma jeden jest równa gammie dwa. Jeżeli te trzy rzeczy zachodzą, piszemy bąk kąt bąk, ta metoda zachodzi. No i trzecia jeszcze nam została e, tutaj, że B jeden, B dwa, C jeden, C dwa jest równe, no i kąty alfa są sobie równe. E, kąt bok kąt, metoda, znowu będzie polegała na tym, że my mamy ten jeden bok, to znaczy widzimy, że dwa boki są sobie równe, na przykład są równe siedemnaście. I w takiej sytuacji, jeżeli dwa kąty przy tym boku są takie same, to ta metoda nam zadziała, ten trójkąt będzie wtedy przystający. To znaczy, no przykładowo, e, no niech będzie, że jeżeli A jeden i A dwa są sobie równe i po kolei bety i gammy są sobie równe, to wtedy to zachodzi. Po kolei teraz, jeżeli B jeden, B dwa są sobie równe, alfy są sobie równe oraz gammy. I trzecia sytuacja tutaj będzie, że C jeden i C dwa są równe, wtedy alfy muszą być takie same i bety. I tak. Co do oznaczeń też tutaj wspomnę, najprościej jest naprzeciwko A pisać alfę, naprzeciwko B betę, C gammę. Myślę, że to w takim przypadku już raczej człowiek się nie pogubi. I tak, z przystawiania trójkątów to w sumie tyle, jeśli nie będę tutaj robił żadnych przykładów już, no bo przystawanie jest tak naprawdę rzeczą, która się zdarza bardzo rzadko i jeszcze rzadziej jest przydatna, może tak powiem. Jest to mega charakterystyczny przykład, ale teraz tak, przystawanie, nie przystawanie, tylko podobieństwo. Podobieństwo trójkątów. Co się dzieje w podobieństwie trójkątów? W podobieństwie trójkątów postaram się względnie, bo tutaj chyba nie mogę zmieniać rozmiarów, chociaż zobaczę. I teraz tak. Podobieństwo trójkątów polega na tym, że, oj, <laughs> że ja mam dwa takie same trójkąty, tylko one będą tutaj w ogóle w dwóch miejscach się wkleiło. Bardzo dziwna rzecz się stało. A nie, dobra, tu w jednym. Dobra. One będą To będzie ten sam trójkąt w zasadzie, tylko jeden z nich na przykład będzie e, pomniejszony albo powiększony. Zależy, w którą stronę się patrzy tak naprawdę. I w tej sytuacji e, tutaj też będą trzy metody mm, oceniania tego podobieństwa, tylko z tą drobną różnicą, że one są troszeczkę inne, bo wystarczy tak naprawdę, jeśli chodzi o podobieństwo, wystarczy mieć trzy takie same kąty na przykład. Czyli no dla nas to jest sytuacja znacznie prostsza do ogarnięcia niż, niż trzy takie same boki na przykład. I tak. No to dobra, trzy metody. Pierwszą z nich będzie po, po prostu ta sama, czyli bok, bok, bok. I co tu się dzieje? Tutaj się dzieje taka sytuacja, że już my jakby nie mamy równości, że A jeden i A dwa są sobie równe, tylko tutaj występuje coś takiego, że te stosunki między tymi bokami będą takie same. Czyli zachodzi coś takiego, co się dzieje podobnie, wygląda może do twierdzenia Talesa, nie jest nim, ale coś takiego zachodzi. I teraz tak, jest też cecha, myślę, że z tych dwóch, e, najłatwiej jest z trzech kątów to określić zawsze i to właśnie będzie druga nasza cecha, to będzie kąt, kąt, kąt. I co tu się musi dziać? No tutaj mm, musi się dziać zależność, że alfy są sobie równe, bety są sobie równe e, i gammy są sobie równe. Czyli w najprostszy sposób e, mamy trójkąt, dwa trójkąty z takimi samymi kątami. Trzecia metoda jest to metoda bok, kąt, bok. To znaczy, tutaj znowu też będą trzy przypadki. Tutaj nawet przypadków będzie więcej. To może ja tak... Mm, albo dobra. Chyba jednak kłamę i będą trzy. Dobra. Pierwsza sytuacja to będzie po prostu taka, że A jeden i A dwa jest równe C jeden przez C dwa, no i te kąty między nimi są takie same. Druga sytuacja będzie taka, że B jeden i B dwa wychodzi nam to samo to co C jeden przez C dwa, no i alfy są takie same.
W przypadku C będę miał, że A jeden przez A dwa to jest to samo co B jeden przez B dwa. No i w tym przypadku gammy są sobie równe. I tak, jeżeli chodzi o to podobieństwo trójkątów, jest ono znacznie bardziej przydatne. Dlaczego? Bo w tej sytuacji bardzo często można, czy w jakichś dowodach geometrycznych, czy po prostu w zadaniach obliczeniowych, często da się coś tutaj wskórać, bo ta sytuacja podobieństwa trójkątów będzie znacznie częstsza niż, niż w sytuacji przystawania. Taki prosty przykład tutaj. Jeżeli mamy, <clears throat> jeżeli będziemy mieli tutaj dwie proste, dwie proste, a raczej półproste, które tworzą nam kąt ze sobą i tak jak w Talesie wspominałem, przetniemy je dwoma równoległymi prostymi. To w tym przypadku <clears throat> oznaczmy sobie tutaj A, B, C, a tutaj niech będzie D, E. W takim przypadku, jeżeli te proste K i L są tutaj do siebie równoległe, to no, tutaj kąt alfa będzie występował. Nazwę tutaj sobie betę, tutaj gammę. Ale co się dzieje? No dzieją się kąty tak zwane naprzemianległe, czyli beta występuje tu, to będzie występować też tu. Jeżeli gamma występuje tu, to będzie występować też tu. I co tu mi się stało? Z metody yy, tak naprawdę trzech kątów jestem w stanie stwierdzić, że one są do siebie podobne. No widzimy ewidentnie, że A B C i A D E różnią się rozmiarem. I to sporo, <laughs> bym powiedział, bo tu może być nawet trzykrotność tak na oko. Ale tak, e, teraz zapis. Po prostu zapiszmy, że trójkąt. Narysujmy trójkąt, bo czemu nie? Najprościej. A B C jest przystający do trójkąta A D E i przynajmniej za moich czasów uczyło się, żeby tutaj w nawiasie podać jeszcze tą metodę, z której się korzystało. U mnie to były trzy kąty. E, jeszcze tak, e, jeśli chodzi, to jest podobieństwo. Podobieństwo. Jeżeli bym chciał zapisać na przykład, że trójkąt A jeden e, B jeden, C jeden jest przystający do trójkąta A dwa, B dwa, C dwa. Tutaj piszę metodę i to będzie przystawanie. Jakby samo użycie podobieństwa trójkątów nie jest aż takie oczywiste tutaj, yy, ponieważ, ponieważ ono się, może się zdarzyć tak naprawdę w bardzo różnych sytuacjach. Ciężko mi tak, jakbym zaczął robić przykłady, to ten film by trwał parę godzin. Jeszcze wspomnę o jednej rzeczy. Yy, zrobię sobie tutaj trochę miejsca i to przeniosę w dół. A mianowicie istnieje coś takiego zarówno w trójkątach, jak i wielokątach. Jakby wielokąty działają tak samo. One są do siebie podobne, jeżeli są właśnie przeskalowane. To się tak ładnie mówi. Istnieje coś takiego, <clears throat> małym k się oznacza skalę. I o co tu chodzi? Skala to po prostu jest długość, niech tu będzie, że to będzie zależność między długościami boków. Jeżeli one są podobne, to nieważne, e, którą parę weźmiemy, tak naprawdę odpowiadających sobie, to ta skala wyjdzie taka sama w tym przypadku. O, niech będzie tak. I co ciekawe, nazwę ten trójkąt jedynką, ten dwójką. I tak, ta skala działa też dla obwodów. To znaczy ta mm, proporcja tutaj, zależność będzie taka sama dla obwodów i dla tych wybranych boków przez nas. Jeszcze jedna rzecz się pojawia, że pola też tutaj nam wejdą, ale wtedy skalę podnosimy już do kwadratu. Czyli obliczamy to w ten sposób, że P jeden przez P dwa to będzie skala podniesiona do kwadratu. Często w podobieństwach zdarzają się te zadania skalą, ze skalą. W przystawaniu czegoś takiego nie ma, bo one są sobie równe po prostu, więc tam nie ma sensu tego robić. No i myślę, że jeżeli chodzi o teorię, tutaj mówię, nie chcę w te zadania wchodzić, bo tak naprawdę one są ważniejsze w tej kwestii, co aktualnie się dzieje, bo i to może się pojawić w planimetrii, w trygonometrii, w geometrii analitycznej, w stereometrii, także no naprawdę tutaj już wymieniłem cztery działy, tak, więc e, tylko i wyłącznie to Robi problem, że jakbym chciał robić przykłady, to naprawdę ich się pojawi tutaj oj bardzo dużo. No i co? Myślę, że z tego tematu to jest na tyle. Zachęcam do zostawiania jakiegoś znaku po sobie, reakcji. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie komentarze. Jeżeli chcecie jakieś materiały, żebym nagrał, to też dajcie znać. Na dzisiaj to będzie tyle. Dziękuję za uwagę. Widzimy się, a raczej słyszymy następnym razem. Do widzenia.